Dzień dobry. Dopiero co nagrywałam vloga z wyjazdu, a nagrywam kolejnego z przeprowadzki. Dzisiaj się przeprowadzamy, a ja jak na złość się rozchorowałam, bo oczywiście praktycznie przy każdym wyjeździe mi się coś dzieje, więc tym razem na sam koniec wyjazdu, już na powrót do Polski, coś mnie rozłożyło. Rozkłada dalej, ale no cóż, dorosłe życie i pewne rzeczy trzeba zrobić mimo takiego stanu, w jakim się jest. Chociaż, o, szafa oczywiście odsunięta, chociaż aktualnie zatkany nos i dosłownie czuję, jak pocę się stojąc. That's gonna be fun. Proszę Państwa, <laughs> jesteśmy. Tu oto, proszę bardzo, pokażę Wam. Witajcie w naszej kuchni. <laughs> To jeszcze jest kuchnia. Tu jest duży pokój, tam będzie nasze biuro. To ławeczka, na której gdzieś się wychrzaniłam. A to nasza sypialnia. Oj, nóż. No, generalnie ogarnialiśmy dwie przeprowadzki, bo jeszcze brat Daniela y, się przeprowadzał, więc wyprowadz- wprowadzaliśmy go. Teraz my y, wyprowadzaliśmy też nas tutaj, moje rzeczy. I upolowałam, słuchajcie, patrzcie, fotel. Miałam go wziąć normalnie w Ikei, Markusa, ponieważ mój fotel sobie nawet się nie zmieścił, a i tak już myślałam nad wymianą, bo jest mm, tragiczny. Więc pojechaliśmy po Markusa. Już braliśmy go, a ja mówię, a patrz, tam jest ten, taka strefa przecen. Y, są, są tanie rzeczy tam czasami przecenione, chodźcie, zobaczymy. I przychodzimy i ja, ja widzę go. Stoi tam, mówię, to chyba Markus. A ja i słyszałam kątem ucha jakąś panią mówiącą, o zobacz krzesło, więc ja sobie myślałam, idę zaznaczyć teren, więc poszłam i zaczęłam macać tego Markusa, żeby wiedzieli, wszyscy wiedzieli, że on jest mój i że wyszło, wyszło, że jest spoko, więc zamiast sześćset złotych zapłaciłam za niego czterysta złotych. Łącznie za zakupy zapłaciliśmy pięćset osiem, czyli w sumie zarobiłam na tych zakupach, no bo girl math, no to jakby zamiast sześciuset zapłaciłam pięćset osiem, zarobiliśmy. <gasps> Właśnie, haul z Ikei. Proszę Państwa, haul z Ikei plus jeszcze inne rzeczy. Jajka może tylko schowam. A, to nie jest z Ikei, ale jest to wywar z Świątek najlepszy. Dywanik do łazienki. Wieszaki, ale jeden są Artura. Woreczki strunowe. Dwa rozmiary. Szczotka do kibla. I w zasadzie chyba ostatnia rzecz z Ikei, zestaw takich cosiów do e, kuchni, bo do tej pory podkradałam swojej współlokatorce Zuzi, a że już z nią nie mieszkam, to y, musiałam się zaopatrzyć w swoje. A teraz idziemy otworzyć materac i zobaczyć, czy jest za duży, czy nie, czy musimy go wymienić na mniejszy, bo wzięliśmy... Z... To nasz piekarnik. Jako że jestem silną, niezależną kobietą, to na pewno podołam temu sama. Temu sama.
<laughs>
Kamera, akcja.
Myślałam, że wołasz Tamara. Bardzo się boję, że to mnie zmiażdży.
Nic ci nie zmiażdży. Teraz wystrzeli.
Nie!
No. Układaj go.
O. Ha! I don't need no man!
Mhm.
Tak to wygląda. Dobra, to zaraz czas się zastanawiać, czy musimy zmieniać na mniejszy. Romantyczna pierwsza kolacja. No, tak powiedzmy rozłożonym tym. A, no ale nas czeka rozpakowanie tego wszystkiego. I cały czas tylko odkrywamy, czego jeszcze brakuje, czego jeszcze nie kupiliśmy.
No co, kolejne pięć tysięcy wydamy.
Tak, ale przynajmniej mamy już chyba podjęty wybór kanapy, bo to było okropne, tylko jeszcze musimy to pomierzyć, jak wszystko rozłożymy. I postanowiliśmy zatrzymać materac, więc jest genialny, bo na spokojnie tam się mieszczą trzy osoby tak wygodnie. I chcemy, żeby docelowo ten materac już leciał z nami do mm, naszego domku kiedyś tam.
Dzień dobry. Jest dzień następny, jest, znaczy rano to już może nie, bo jest trzynasta. Wczoraj postanowiliśmy wcześniej pójść spać i się poddaliśmy z rozpakowywaniem. Są biurka, które prawdopodobnie w ogóle będziemy zamieniać. Zrobiliśmy research używanych mebli i może jeszcze dzisiaj po coś podjedziemy. Przeprałam zmywarkę w occie. Zaraz umyję lodówkę i zamrażarkę. Aktualny stan rzeczy. Sypialnia i um, testowaliśmy, spaliśmy dzisiaj na tym materacu. Mi się dzisiaj źle spało, ale jestem dalej chora i myślę, że to przez to. No ale generalnie jest ciekawie. E, dzisiaj też się widzimy z Arturem, zapraszamy go do nas na obiadek, więc... Um, ale ładne światło tutaj jest w ogóle. Światło jest piękne. Powitało nas słoneczko i przez cały dzień mamy słońce, więc światło jest przepiękne. Zaliczyłam już troszeczkę taki kryzys z myślą, że to mieszkanie wyglądało tak wszystko ładnie na pierwszy rzut oka, a powychodzą jakieś mankamenty, albo że to urządzanie się w mieszkaniu nas trochę przerasta i myślałam, że to będzie takie łatwe, a nie jest takie łatwe. Ale chłopak jest bardzo wspierający i on jest oazą spokoju tutaj, więc on mnie uspokaja. No, ale czekamy na Artura z paroma rzeczami, bo wiecie, mężczyźni to oni ogarną ciężkie rzeczy. Światło jest bardzo ładne. Tak cały czas jak stałam tam w pokoju i tutaj ładne jest światło. E, także tak, dziś ja liczę na to, że się rozpakujemy do końca. W sensie niektóre rzeczy zostaną w kartonach, bo po prostu nie mamy gdzie ich przetrzymywać aktualnie. Mam nadzieję, że się to dzisiaj zmieni. Komoda, szafki, może pralka. Pralka wyszła dosyć niespodziewanie, bo tu jest pralka, ale
Niemiecka technologia niestety nas troszkę przerasta.
Tak, niemiecka technologia nie jest dla nas. Właśnie swoją drogą, bo ona chyba dalej się tam... Nie, ja ją zatrzymałam.
Podgląd. To będzie kanapa, a tu szafki. A tu nowy nabytek. A tu obiad, kolacja. O dwudziestej. To jest. Czekaj chwilę. Gdzie? Koncepcja jest na dłuższe półki. Pięknie. I teraz to jest strefa biurowa, a tu jest strefa do życia. Tu jeszcze ma być kanapa. Kiedyś. Pięknie. No, yy, słuchaj, dawno się nie odzywałam, a mamy internet. Tu już stoi nasz piękny modem, mamy szybki <laughs> internet. Będę mogła szybko wrzucać filmy. Nie pamiętam, kiedy się ostatnio odzywałam, ale po drodze mieliśmy jeszcze wizytę w Toruniu, yy, bo miałam mieć egzamin na prawko na moto i chciałam jeszcze w tym vlogu powiedzieć, ej, zdałam za pierwszym razem, yy, ale odwołali mi <laughs> egzamin. Niestety zdążyłam zrobić jeszcze nawet trzy godziny jazd przed, a w dzień egzaminu no już kropiło, było ślisko, więc ja tylko rano zadzwoniłam do mojego instruktora i tak mówię, mam przyjeżdżać na ten plac przed, bo miałam przyjechać jeszcze godzinę się rozgrzać na placu. Mam przyjeżdżać na ten plac przed? Mówi, nie, jedź prosto do Wordu, odwołują egzaminy. No, nawet powiedział mi już, że ja mam się już nie ubierać w rzeczy motocyklowe, tylko po prostu jechać tam, przyjść, żeby powiedzieli mi, no przykro nam, nie ma egzaminu. Najgorsze w tym jest to, że nie ma już żadnych terminów. Um, I przerobiłam to też już na Instagramie, bo wam też e, mówiłam o tym, to kilka osób pytało, ale jedno to, że niektórzy nie wiedzieli, że robię prawko na moto, więc było, co za głupota, ja normalnie w śniegu zdawałem, nie na moto. <laughs> Ale też to, że um, no w innych ośrodkach, nawet jeśli są egzaminy, to na innych motocyklach, a przy moto plac, yy, no ciężko jest zdawać na czymś innym niż się uczyło, bo chodzi o wyczucie motocykla, o jego skrętność, o jego oporność, więc ciężko jest zdawać na czymś innym, czy nawet jeśli chodzi o moc po prostu. Więc no najprawdopodobniej wchodzę na Infokara cały czas, ale niestety terminów nie ma, więc najprawdopodobniej następny moje pierwsze podejście będzie dopiero na nowy sezon, czyli jakoś w kwietniu, maju, jak znowu się otworzymy egzaminy. I to tak stwierdziłam, chyba boli bardziej niż niezdany egzamin. Co prawda nigdy nie, nie zdałam egzaminu, bo zdawałam za pierwszym. Ale wydaje mi się, że boli bardziej, bo jest się takim bezsilnym i to nie jest twojej winy. Tak to mogłam sobie pluć w brodę, że coś głupiego zrobiłam, a tak to nie zrobiłam nic i mi odwołali. Mamy, słuchajcie, magnesy na lodówce. Mamy pięknego kalaksa złożonego i mam w końcu miejsce na swoje książki. Co prawda nie ma ich jeszcze tutaj dużo, muszę dowieść je tutaj.
Tu jest już więcej przestrzeni. W zasadzie te rzeczy w większości i w sumie to też, to już zostają kartony, które musimy po prostu wynieść i um, wynieść do piwnicy. Kuchnia jest poorganizowana, co prawda widzimy mankamenty i rzeczy, które na przykład musimy dokupić. Tu by się przydały jakieś organizery, bo wszystko jest tak powrzucane. Mamy biurka i mamy w końcu gdzie pracować. I mamy również w końcu teraz internet, bo nam właśnie pan zamontował. To jest biurko szefuncia. Ma większe i ma porządniejszy blat. To jest taki, wiecie, ładny drewniany blat, a moja to taka, no, płyta z Ikei. Nie możemy nigdzie też dorobić klucza, bo jak się okazuje, wzór do naszego klucza do mieszkania jest jakiś bardzo niesamowity i żaden klucznik go nie ma. I słuchajcie, wczoraj też po przyjeździe, bo wczoraj żeśmy wrócili po południu, zamontowaliśmy pralkę i ona chodzi i działa. Tamta jest też już w piwnicy i wszystko super. Sypialni lepiej nie pokazywać, chociaż są już rozłożone ubrania, ale sama sypialnia to jest takie pobojowisko wielkie. Dzisiaj pewnie też nas czeka jakaś wycieczka do Ikei, Obi, bo są kolejne rzeczy, które trzeba dokupić. I zamówiliśmy, czekamy na szafkę do łazienki, która będzie idealnie pasować. Czekamy na Dysona. On został w końcu zamówiony, prawda? Tak, na odkurzacz. Po długich rozmowach, negocjacjach i innych perturbacjach padł wybór na Dysona. Więc idzie do nas z Niemiec, więc trochę poczekamy. A nie mamy żadnego innego odkurzacza aktualnie. I na co jeszcze czekamy? Kanapę trzeba zamówić. I rolety jeszcze do nas idą na jedno okno. Na resztę będą zasłony. I mamy stoliczek nocny. Stoliczek przyjechał prosto z Torunia. Kupiony jeszcze do poprzedniego mieszkania, w jakim byłam. A z łóżkiem w końcu się wstrzymujemy, czekamy. Znaczy na, nad materacem w ogóle się zastanawiamy, czy będziemy jeszcze wymieniać na miękciejszy, czy nie. Bo jest taka opcja, ale jest też opcja do kupienia po prostu nakładki miękkiej, bo ten materac też jest spoko. Więc musimy jeszcze przespać parę nocy i podjąć decyzję. No a łóżko jest coś, co na razie może iść na wstrzymanie, możemy spać na materacu na podłodze, to nie ma problemu. Chociaż to miejsce, które było pod łóżkiem na przechowywanie, byłoby <laughs> całkiem przydatne, bo chyba najgorszym naszym problemem aktualnie jest po prostu brak miejsca do przechowywania rzeczy. Dlatego bardzo się cieszę, że już jest ten kalaks tutaj, bo on już nam daje bardzo dużo miejsca. Jakieś jeszcze mamy update'y, kochanie? Chyba nie. Chyba wszystko wiecie. Ale stan naszej lodówki... Well, ale mamy kostki lodu. <laughs> Tadam! I mamy, będziemy mieć takie kuleczki, będziemy mieć takie kwadraciki duże. Znaczy to nie są kwadraty już, tylko to są e, sześciany. No nie, skończyło grać. Nie zdążyłam. Pralka bardzo ładnie gra, jak kończy pranie. Byliśmy w Ikei i w Obi. I znowu weszliśmy Ikea, złapaliśmy trochę inspiracji na parę miejsc w domu, które były takie... Co my tam chcemy <laughs> zrobić? Po raz kolejny dochodzimy do wniosku, że potrzebujemy wkrętarki. Dorobiliśmy się w końcu też wieszaka na e, ręczniczek do rąk i wieszaków na nasze ręczniki. A ja aktualnie składam takie o segregatory, to chyba też są segregatory, z taką uśmiechniętą buźką. Na dokumenty. Mamy tego kalaksa, więc tam na dole na pewno chciałabym jedną przeznaczyć na dokumenty, bo dwa rzędy dolne będą tylko w naszą stronę, bo tu będzie stała kanapa, więc te dwa rzędy dolne będą zasłonięte przez kanapę, więc od naszej strony możemy sobie zrobić cały pierdolnik. I częścią pierdolnika, skoro mamy już tam takie a la biuro, to chciałabym, żeby właśnie była, żeby właśnie była taka część też, gdzie będziemy mieć dokumenty. I mamy też takie dwa wkłady. Oczywiście zjedliśmy obiad w Ikei, a nasza lodówka dalej jest pusta. Z każdym dniem mówimy sobie, dobra, jutro ogarniemy, ogarniemy w piątek po południu te takie większe zakupy spożywcze, bo nasza lodówka dalej jest pusta. A dzisiaj już byliśmy tacy przytyrani tym chodzeniem, jakoś tak, nie wiem, dużo było tego chodzenia, że stwierdziliśmy, dobra, to już, to już jutro. Takie, o, proszę Państwa, wkłady. One się składają w taki koszyczek. Ej, fajne to! Patrz! To robisz po prostu tak i spinasz tutaj. Że dół jest po prostu spięty tym. Taki pojemniczek. Plan jest taki, że one wchodzą tutaj nam do tego kalaksa na samym dole i w jednym mamy leki, bo nie mamy takiego miejsca, w którym mogą być leki, a do drugiego wchodzą, robimy z tego sobie śmietnik. Po prostu e, nie będzie wtedy taki śmietnik na zewnątrz. My potrzebujemy jakiegoś takiego, wiecie, śmietniczka właśnie przy biurkach, jakieś, nie wiem, papierki, chusteczki, coś tam wrzucić. A, i tu jeszcze jest, dobra, tu jeszcze jest taka, takie rozkładane dno. Tak, idę montować. Gdzie chcemy leki? Bo śmietniczek tu? Czy tu? Perfekcyjnie. Mamy w ogóle mnóstwo gazików, bandaży i tak dalej od Daniela. Jakby ktokolwiek krwawił, to u nas nie ma problemu. Już teraz widzę, że tą szufladę, znaczy to trzeba będzie jakoś sensownie ogarnąć. Żeby później nie było, że tutaj się będzie tylko tak wrzucać i um, później nie będzie można się do tego dokopać. Tak, o nie. Fuck. Problem. Hmm. I co teraz?
Miejsce nad pracą magisterską.
Może nie. No dobra, coś się tu wymyśli, jakoś się zapełni tą przestrzeń.